Witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, jak obsługiwać yy, radio marki Technics. Na początku podłączamy je na pewno do kabla, do prądu. Później klikamy przycisk Power. Radio się nam włącza. Tutaj mamy naprężenie dźwięku, czyli jakie jest mocne, i pilot marki Technics, który też działa. Tutaj mamy Disp Mode Demo, czyli mamy takie coś teraz. Teraz E Q Space on Flat. Mamy teraz o takie coś. Preset Manual. Mamy takie i Acoustic i Make E Q. I mamy, niektóre są tak samo, można kilka razy kliknąć, wtedy się będzie bardziej zmieniać. Chyba, o, teraz. Tutaj mamy zmienianie kanałów. Tutaj mamy głośność i wyjmowanie gały, ale to nie polecam. W tą, w prawą stronę mamy głośniej, w lewą mamy ciszej. Za przyciskiem tym możemy wysunąć płytę i wsunąć. Tu natomiast włączamy płytę, a tu zatrzymujemy tak samo jak tu. Tu możemy zmieniać kanały. Za bardzo się na tym też dobrze nie znam, ale większość znam. Tutaj, gdzie mamy open, otwiera nam się tam. Niestety jak klikniemy, to z zewnątrz to się nie da, trzeba samemu wsunąć. Miejsce na dwie kasety, tak samo po tej. Tutaj mamy włączenie kasety, zatrzymanie i danie w lewo. Tutaj mamy, przes- tutaj mamy przesunąć, tutaj tak samo. I to będzie tyle. I tu jeszcze mamy taką lepszą zmianę kanałów.
Finałowa.
Sboru Českého rozhlasu a
Do zestawu mamy dwa głośniki.
s texty všech písní a Anděl Páně Adama Plachetky a Jana Smigmátora.
Mi akurat jeden działa, a tutaj mamy antenę. Teraz pokażę trochę o obsłudze pilota. W pilocie mamy power, czyli włączyć lub wyłączyć. Tam, gdzie mamy tuner bat, czyli dokładnie tu, kanały możemy zmieniać. Tutaj mamy włączenie płyty lub kasety, a tutaj zatrzymanie. Tutaj mamy przesunąć program, ka- kasety lub płyty i tutaj tak samo, tylko że w przeciwną stronę. Tutaj mamy głos, podgłośnić i ściszyć. Później mamy muting i za przyciskiem muting wyciszamy całkowicie głos. Na pilocie też się tak za dobrze nie znam, ale mniej więcej wiem. I to by było jedynie te, tyle z tego odcinka. Dzisiaj.